Witajcie Tytanie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Dziś, moi drodzy, wracając do tematyki gier studia FromSoftware, na kanale nachylimy się nad ostatnią produkcją tego studia, będącego w gatunku Souls-like, czyli Elden Ringiem. A oprócz tego warto pamiętać, że w niedalekiej przyszłości czeka nas premiera dodatku Shadow of Erdtree. Zatem warto odkurzyć sobie ten tytuł. Dziś natomiast opowiem wam oraz przedstawię swoje przemyślenia na temat jednej z najważniejszych składowych tej gry. Elementu, który niejako reklamował Eldena – otwartego świata. Przedstawię zatem jego zalety, zwłaszcza w świetle gatunku Souls-like, ale również wspomnę o konsekwencjach, które pociągnęły go momentami niestety w dół. Zapraszam do oglądania. Świat w Elden Ring od początku był zapowiadany jako swoista rewolucja. Po pierwsze dla gatunku, ponieważ to właśnie nadszedł moment, aby studio, które stworzyło genialnie połączone, ale dalej w większości liniowe światy, stworzyło w pełni otwarty świat na eksplorację. A oprócz tego warto na samym początku dodać, że jest on stworzony w stylu FromSoftware. Zatem w teorii zero trzymania za rączkę, brak podpowiedzi i swoisty skok na głęboką wodę. Ale czy tak naprawdę jest? O tym później. Niewątpliwie jednak mamy do czynienia z ambitnym i rewolucyjnym projektem od wielu stron. Czy takowy się udał? Można powiedzieć tak i nie. Po pierwsze, eksploracja jest na warunkach gracza. To my, jako bohater, decydujemy na początku, w jakim kierunku idziemy. Brzmi jak każdy open world? Niekoniecznie. Ponieważ w Eldenie już na samym początku zalecany jest przez samych twórców totalnie zignorować wątek główny i gnać na wierzchowcu w inne zakamarki. FromSoftware bardzo dosadnie stara się zakomunikować, że wrogowie i bossowie, których spotykamy, mogą być, delikatnie mówiąc, nieco za trudni. I oczywiście, albo będziemy uparcie walić głową w mur, albo po prostu zrobimy krok do tyłu. I ten właśnie krok do tyłu jest kluczem do własnej eksploracji, sukcesu i satysfakcji. Elden Ring nigdy nie powie wam bezpośrednio o tym, by wyruszyć na poboczny szlak. Ale gdy tylko tak się stanie, od razu zostajemy nagrodzeni mniejszym dungeonem, odpowiednim dla naszego herosa. Jest tutaj wątek główny, który jest wskazywany na mapie za pomocą ścieżki uświęconej łaski oraz masę pobocznych podziemi, a nawet cały ogromny półwysep, który tylko czeka na nas. A ciekawość jest nagradzana dalszą i bardzo przyjemną eksploracją. Nie sposób nie wspomnieć o świetnym zamku Morne na płaczącym półwyspie, który jedynie czeka na najbardziej ciekawskich. FromSoftware zawsze stał przede wszystkim genialnym designem.
A Elden Ring jest na to kolejnym doskonałym dowodem. Mamy w tej grze przepiękne i malownicze krajobrazy bardzo zróżnicowanych terenów. A mówiąc bardzo zróżnicowanych, wystarczy jedynie porównać sobie Księżycową Lurnię, Górę Gelmir czy Caelid, będące Australią Międzyziemia. Elden Ring jest po prostu piękny, a upchnięcie tak bogatych i unikatowych światów w jednej grze jest dziełem sztuki. Można śmiało powiedzieć, że każdy z tych terenów byłby wystarczający na oddzielny tytuł AAA. Natomiast świat ten nie stoi jedynie malowniczymi regionami, a tym, co się w nim znajduje. I tutaj należy podkreślić zasadniczą różnicę między najważniejszymi miejscami a dungeonami pobocznymi. Delikatnie mówiąc, widać i czuć kontrast między nimi. O tym kontraście i pewnych problemach będzie natomiast później. A w tym momencie dajmy się nacieszyć kunsztem oraz sprytem twórców. Te najważniejsze forty cofają nas mocno myślami do serii Dark Souls, gdzie lokacje wypełnione są ukrytymi ścieżkami, pięknym designem i sprytnymi skrótami, które po prostu genialnie łączą całe miejsce. Twórcy dalej są w stanie to robić. I mimo że na zawsze flagowym przykładem będzie pierwszy Dark Souls, to i tutaj FromSoftware naprawdę sprytnie zamyka eksplorację. A gdy jeszcze zejdziemy pod ziemię, wtedy zaczyna się prawdziwa magia. Czy mamy zatem do czynienia z pięknym i jednocześnie surowym i groźnym światem? Ponownie, tak i nie. Owszem, Elden stawia nam praktycznie chore wyzwanie w Caelidzie czy Świętym Drzewie Miquelli, które swoją drogą daje mi flashbacki do Dark Souls 2 w aspekcie naprawdę chorych ilości wrogów. Ale mimo chorego wyzwania jednocześnie mamy możliwość powolnej eksploracji masy mniejszych, łatwych podziemi, które pozwalają nam rozpędzić się w swoim tempie. Dzięki czemu Elden Ring jest tak naprawdę najłatwiejszym tytułem z rodziny From Software. A oprócz tego niektóre trudniejsze potyczki możemy po prostu przebiec bądź całkowicie ominąć. Taka jest kara otwartego świata. Kwintesencję osaczenia, które moim skromnym zdaniem było największe w doskonałym Bloodborne, rozcieńczono dużą ilością zupy w postaci łatwego progu wejścia. A nawet gdyby tego było mało, to mamy nową absurdalną mechanikę posążków Mariki, które porzucają kompletnie ideę skrótów na rzecz teleportacji tuż przed mgłą. Zgadzam się, że pokonywanie tej samej lokacji dziesiątki razy, by dostać się do bossa, jest utrapieniem, ale w sytuacji rozwiązaniem powinien być sprytny skrót, a nie leniwa teleportacja. Posążki Mariki pokazują również kontrast mniejszych, pobocznych podziemi, które przedstawiają bardzo generyczne lochy, tych samych wrogów, a co najgorsze, bardzo często tych samych bossów. No właśnie, kopiowanie bossów i przeciwników. Mówiąc o otwartym świecie, nie można nie wspomnieć o kolejnych brutalnych kompromisach, które musiały zapaść w procesie twórczym. Open World w teorii zmusza do wykorzystywania tych samych przeciwników czy bossów, aby doświadczenie trwało jak najdłużej. Niestety przez to Elden Ring doznał kastracji fundamentalnego elementu gatunku – walki z bossami. Aby zobrazować wam, jak duży jest to problem, przedstawię pewne liczby.
Łącznie w grze mamy w teorii 238 bossów, ale pora tą liczbę drastycznie zmniejszyć. Bowiem bossów, którzy nie są skryptowani, a faktycznie są bossami, a nie wrogami z idiotycznym paskiem życia, mamy około 123. Jednak nasza zabawa z wyliczaniem trwa dalej. Prawdziwych bossów w świecie Elden Ringa, którzy mają koneksję z fabułą główną, mamy, uwaga, około 22. W ten sposób widzimy niejako, jak studio zostało zmuszone bądź wykorzystało swoją sytuację, by zrobić więcej, a jednocześnie mniej. I niestety na tym polegają wady tego tworu. Mamy więcej, a jednocześnie tak naprawdę mniej. Tracimy unikatowość mniejszych lokacji, pojedynków i co najgorsze bossów. Nie można o tym nie wspomnieć, rozważając nad całokształtem świata w tej grze. Jeśli jest jeszcze coś, do czego mogę się przyczepić, to do zadań, a zwłaszcza pobocznych. Twórcy Soulsów od zawsze serwowali nam je w formie puzli, które musimy najpierw sami znaleźć, a potem odpowiednio ułożyć. W teorii w liniowym Dark Souls ta zasada sprawdzała się, a wymagała od nas zaangażowania. Tutaj natomiast ta reguła totalnie się wykrzacza. Dalej mamy losowych NPC-ów, ich prywatne rozterki, tajemnicze dialogi czy przedmioty. Problemem jednak jest tak naprawdę sam świat, który przez fakt, że jest ogromny, nie pomaga, a praktycznie rozwala wątki poboczne. Nigdy nie byłem łowcą sidequestów w Soulsach, ale tutaj moim zdaniem granica przeciągnięta jest do absurdu, gdzie naprawdę nie sposób znaleźć się odpowiednią osobę z odpowiednim przedmiotem w odpowiednim momencie. A niestety w ten sposób bardzo często tracimy zakończenia wątków pobocznych. I taki właśnie jest świat w Elden Ring. Piękny, złożony, naprawdę dopracowany, ale posiadający pewne wymuszone kompromisy. Kompromisy, które można, a nawet warto moim zdaniem zaakceptować. Ponieważ dalej, moim skromnym zdaniem, po prostu uważam, że ten świat dalej jest naprawdę dobry i warty poznania. Natomiast co nas czeka w zbliżającym się dodatku Shadows of Erdtree i jaki będzie jego nowy świat? Tego przekonamy się już 21 czerwca. Zatem mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji kanału, aby stale rosła ilość widzów, którzy są za Souls-like'ami, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.